Rzuciłem szkołę w wieku 16 lat i w wieku 23 zostałem milionerem w mniej niż rok. Pewnie spodziewacie się teraz jakiejś kurwa gadki, że nie wiedziałem, że tak będzie, zaczynając prowadzić własny biznes albo czegoś w stylu nigdy nie wierzyłem, że to możliwe, ale z mojej strony nie dostaniecie takiego niczego, bo jeśli bym tak powiedział, to bym skłamał, a ja lubię być przede wszystkim autentyczny. Jedzie policja. Ciekawe, czy przerwą mi w nagrywaniu kurwa vloga. Chyba nie. No, ale wracając do tematu, to jeszcze rok temu jeździłem jako kierowca w cateringu po tym, jak mój pierwszy biznes, który prowadziłem od 15 roku życia, przestał funkcjonować. Zajmowałem się mix masteringiem od 15 roku życia około. Miksowałem traki innych raperów. Nauczyłem się tego, bo sam wcześniej robiłem muzykę i nigdy po prostu kurwa nie miałem pieniędzy i nie miałbym pieniędzy, nie miałbym skąd ogarnąć pieniędzy w młodym wieku, żeby ktoś miksował moje utwory. Pisałem też teksty, uczyłem ludzi nagrywać. No ale przyszedł taki okres, że była bardzo kurwa straszna lipa i nic mi nie szło. Musiałem wtedy już tak bardzo wyjątkowo pójść gdzieś do pracy po prostu, żeby mieć jakiekolwiek pieniądze. No i trafiło tak, że poszedłem do cateringu dietetycznego na kierowcę. W pierwszym miesiącu pracy rozjebałem samochód i codziennie, dosłownie kurwa codziennie, jak jeździłem w tym cateringu, to słuchałem sobie podcastów Andrew Tate'a i podcastów Samuela Onuchy na temat dropshippingu. Andrew Tate'a mindsetowych, wiadomo. I postanowiłem sobie, że idę w dropshipping na 100%. Próbowałem ogólnie już kiedyś dropshipping, jak byłem młodszy, w 2018 jakoś roku, ale skończyło się to na tym, że zrobiłem sklep internetowy i nie potrafiłem kurwa ustawić wysyłek, no ale dobra. Znalazłem ziomka gdzieś na YouTubie, tak kurwa całkowicie randomowo, który nagrywał filmiki o dropshippingu i postanowiłem sobie, że wezmę u niego mentoring, ale że nie miałem siana, to musiałem skądś pieniądze na ten mentoring ogarnąć. A więc wziąłem pożyczkę Vivusa 5000 zł, którą wydałem na jego mentoring i na produkty. Zamówiłem tam parę kurwa produktów. Na każdy produkt wtedy nagrywałem po 10 filmików dziennie, co wracając do tego tak teraz myślami już, jak mam takie doświadczenie w tym wszystkim i można powiedzieć, że osiągnąłem w tym sukces, to wydaje się to takie kurwa bardzo głupie, nie? Sytuacja wyglądała tak, że jego mentoring uczył dropshippingu na Stany Zjednoczone. Nie nauczyłem się tam kurwa kompletnie niczego i tak po 2 miesiącach działania stwierdziłem, że no coś jest nie tak. Nie widzę w ogóle żadnych efektów. Miałem tam jeden filmik, który zrobił 500 000 wyświetleń. No i tak zacząłem sobie to wszystko rozkminiać i stwierdziłem, że przetestuję dropshipping na Polskę w organiczny sposób, na polskim TikToku, nie? Po prostu będę kurwa nagrywał filmiki po polsku i wrzucał je na TikToka. Nie miałem wtedy już w ogóle pieniędzy, bo wyjebałem się ze wszystkiego totalnie. No i za ostatnie grosze kupiłem domenę.pl i zrobiłem sklep na Shopify. Produkt pożyczyłem od mamy swojej narzeczonej. Na pewno wielu z Was, którzy mnie kojarzą, wiedzą, co to jest za produkt, ale ja mimo wszystko tak czy siak nie chcę go kurwa zbytnio zdradzać. I pamiętam, że właśnie Jeszcze zanim pożyczyłem ten produkt, to 11 i 12 produkt, które robiłem na Stany Zjednoczone, jednocześnie zacząłem już wtedy testować sobie na polskim rynku. Ale robiłem to jeszcze w całkiem inny sposób. Robiłem na te produkty filmiki takie, że wiecie, nagrywałem kurwa produkt, dodawałem jakiś tekst na ekran i jakąś cringe'ową muzykę w tle. Albo po prostu jakiś wiralowy dźwięk, nie? Nie poszło to ani trochę, więc całkowicie zmieniłem strategię i 13 produkt zacząłem już robić w taki sposób, że nagrywałem na niego mówione filmiki. Pamiętam, że czwartego dnia robienia 13 produktu, który był pożyczony, mój filmik poszedł w viral. Pamiętam, że zrobił 100 tysięcy wyświetleń i myślałem sobie, że nie, kurwa, nic się nie sprzedało. Kolejny produkt, który nie wyszedł. Chciałem już całkowicie przestawać go robić, no bo jest taka zasada, że jak się pójdzie w viral i produkt nie zacznie się sprzedawać, no to nie ma co marnować na niego czasu i trzeba przerzucać się na kolejne, szukać nowego. No po prostu nie ma co spuszczać się kurwa nad jednym produktem i wiązać z nim jakoś bardzo emocjonalnie. Trzeba się tego nauczyć, wyuczyć, jeśli robicie dropshipping. Ale nic bardziej mylnego, bo pamiętam, że przy 130 tysiącach wyświetleń miałem pierwszą sprzedaż. I jak pierwsza sprzedaż wpadła, to już później telefon zaczął mi napierdalać od powiadomień. Był to mój pierwszy dzień w życiu, w którym zrobiłem pierwsze lepsze siano z dropshippingu. Pamiętam, że zamknąłem ten dzień na 1400 zł albo 1300 zł, jakoś tak. Zaraz w ogóle Wam pokażę, bo ja jeszcze cały czas mam ten sklep odpalony. To był 21 listopada 2024 roku. Dzisiaj mamy 5-6 października, bo jest noc, więc można powiedzieć, że dla mnie jeszcze 5 października trwa, mimo tego, że jest już 6. No ale dobra, odpalę Wam ten sklep i pokażę Wam wszystko, żeby nie było, patrzcie. A, czekajcie. Dobra, wpisujemy sobie Shopify, żadne tam kurwa fake dashboard. O, akurat ten sklep mam odpalony. Dobra, tylko sobie zmienię od razu datę na tamten rok. 21 listopada, zastosuj. I patrzcie, 1400 zł. 4 kurwa sprzedaże. To był mój pierwszy dzień w życiu. Czajcie bazę, jaka to jest w ogóle konwersja? 0,5%, więc nie tak źle. Zobaczmy sobie drugi dzień, czyli dzień po pierwszym dniu, kiedy zacząłem zarabiać z dropshippingu. Drugi dzień. No już słabiej, 700 zł, 1000 sesji. Zobaczymy sobie trzeci dzień, czyli 23 listopadu. O, tu już dwa koła, patrzcie. Lecimy 24. Tu już trzy koła, czyli widzicie, coraz lepiej. Stawałem się kurwa z dnia na dzień coraz lepszy. Tu 1000 znowu. No wiadomo, że jak jest górka, to jest spadek, a jak jest spadek, to będzie górka. I to jest właśnie moja historia, moi drodzy. Rzuciłem szkołę, byłem jebanym degeneratem dużą część swojego życia. Piłem alkohol, kurwa, chodziłem na melanże, odpierdalałem dymy takie, że chuj. Ale zawsze miałem z tyłu głowy to, że zostanę, kurwa, kimś. Dosłownie nie miałem sekundy w życiu, gdzie bym tego, kurwa, nie czuł, w której bym tego nie czuł. Już jako dziecko. Nie wiem, kurwa, w jaki sposób to jest szczerze możliwe, no ale tak już jest. Od zawsze po prostu czułem, że jestem takim jebanym wybrańcem Boga. Ale mam taką teorię, że każdy z nas ma w sobie coś takiego i każdy z nas czuje to jako dziecko, tylko ten cały system, to jak jest zbudowany świat, wybija nam to z głowy, a ja po prostu byłem na tyle zbuntowanym dzieckiem, na tyle nie dałem dojść do siebie żadnym kurwa nauczycielom, żadnej szkole, nawet rodzicom, że nikomu nie udało się tego ze mnie wyrzucić. Czy to dobrze?
Tak jak widać, ja tam kurwa nie narzekam, nie? I też nie miałem czegoś takiego, że jak osiągnąłem ten cały sukces, to zmieniłem się jako osoba. Jestem cały czas taki sam, jaki byłem, jak nie miałem pieniędzy. Tylko że je mam. Wiadomo, mogę sobie teraz na więcej pozwolić. Tak naprawdę to miałem to wszystko psychicznie, zanim miałem to fizycznie. I tak jak zawsze powtarzam na swoich filmikach, że jest to kurwa bardzo ważne. Ludzie mówią, że to jakiś kurwa fart czy coś takiego. Ja nie wierzę w takie rzeczy, no bo patrzcie, spójrzcie sobie na to z takiej perspektywy. Jeśli się powie, że ktoś ma farta, załóżmy, bo szedł ulicą i znalazł 500 zł, ale jakby tamtędy nie szedł, to by nie znalazł tego 500 zł, nie? Więc można powiedzieć, że to nie był fart, tylko znalazł się w dobrym miejscu, o dobrej porze. Tak naprawdę on się przyłożył do tego farta, pomógł mu. Nie było to przypadkowe. Moim zdaniem, jeśli chcecie coś większego w życiu osiągnąć, i to też nie chodzi o kwestie materialne czy finansowe, to musicie przede wszystkim w siebie wierzyć. Ja jak niczego nie miałem, to stawałem kurwa przed lustrem, patrzyłem sobie głęboko w oczy i mówiłem, że w niedalekiej przyszłości jestem jebanym milionerem. I to było kurwa nie na długo przed tym, jak zrobiłem, że udał mi się dropshipping i z niego zarobiłem. Tak naprawdę no to było kurwa centralnie przed, nie? Rozmawiałem sam ze sobą, mówiłem sam sobie dobre rzeczy. Całe życie miałem też taki notatnik, w którym miałem dużo takich afirmacji zapisanych i wiadomo, te afirmacje mówi się, że chuja tam dają, ale pranie sobie mózgu daje w kurwę. Zbudowanie całego siebie na nowo, budowanie całego swojego mindsetu. Bo wiecie, tak czy siak wam będą próbować wyprać mózg, więc dlaczego macie dać wyprać sobie mózg jakimś kurwom? Nie wolicie wyprać sobie sami mózgu jakimiś pozytywnymi rzeczami? Czymś, co naprawdę wam się w życiu przyda, a nie tym, że powiedzą wam skończ kurwa studia, skończ szkołę, zrób maturę, zrób papierek, pójdziesz do zajebistej pracy, będziesz mua, tak kurwa dobrze zarabiał, nie? I wiecie, no nie ma nic złego kurwa w tym, że ktoś skończy szkołę, w tym, że ktoś zda maturę, w tym, że ktoś pójdzie na studia. Ja zawsze powtarzam, chcesz być prawnikiem, chcesz być lekarzem, no to mordo, powodzenia kurwa, zapierdalaj, ucz się zajebiście, idź na najlepsze studia, jakie możesz, ale nie myśl, że jest tak jak oni ci kurwa wszyscy powiedzieli, że ty zrobisz ten papierek i ty już kurwa jesteś top, wygrałeś życie. Nie, tak to nie działa. Ani trochę w ogóle tak to kurwa nie działa. Nadal musisz w to wszystko włożyć kurwa siebie. Czy wybierzesz taką drogę jak ja, w której kurwa nie potrzebujesz szkoły? Czy wybierzesz drogę bycia lekarzem, prawnikiem, gdzie potrzebujesz tej szkoły? Wariacie kurwa, wiesz, o co chodzi.